A, tu się nagrywa. Siema, siema, siema. <laughs> Siema, siema. Z tej strony KACPIŚ Games. I... O nie. Świetnie. Nie. Dzisiaj mamy po prostu challenge. W sensie jak zginę, to robię skina. To na ostatnim, no, na odcinku dzisiejszym, że jak zginę, to robię skina. I myślałem sobie tak i pomyślałem, że w dupce to mam jakieś inne zadania i nie wiem, co myśleć, więc jak zginę, to robię skina. I już się boję, bo pewnie będę mieć dużo lajków pod tymi skinami. Jak ten. 2 godziny temu 6 lajków, pewnie będę mieć właśnie dużo lajków pod tymi skin, więc zapraszam do oglądania. Więc muszę sobie wybrać jakiś parkour, więc wybiorę jakieś stopki. Top, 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 szukaj klucza, nie. Top, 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 no dobra, ten tutaj. Ten tutaj parkour sobie wybierzemy. No i gramy. Przed sobą mam tablet. Pewnie wy macie też jakiś swój sprzęt, laptop, tablet, telefon, komputer. Nie wiem, co wy tam macie. Możecie napisać w komentarzach, będzie dużo komentarzy no pewnie. I kurde, musi być lag. Każdy to wie, że musi być lag. I to się nie liczyło, bo ja miałem laga. To się nie liczyło. To się nie liczyło. Bo ja mam laga. Jak będzie lag i zginę, to się nie liczy. Muszę po prostu zginąć. Jak będzie lag, to nie moja wina. Po prostu nie robię skina, bo to jest nie przez lag, a nie przeze mnie. No dobra. Teraz nie było laga, więc robię skina. Kurde, szybko to poszło, nie? Szybko to poszło. A ja nie wiem, jak się robi przyspieszenie, możecie mi powiedzieć, a może jakąś inną nagrywarkę muszę mieć. Wow. Bo to mi się nie podoba. W sensie zainstalowałem i mi się nie podoba. To mi się nie podoba.
Po prostu jest mało rzeczy. Jest cięcie, jest zakończ filmik, jest zrób filmik i jest jakieś kolorowanie i nie wiem, co tam dalej jest. Więc tam Shiba Mikado. Siema Shiba Mikado. To jest chyba jakieś, to chyba Misza. <laughs> Dobra. <clears throat> Dobra, idziemy robić skinka. Oczywiście nie mogę z prefabrykatów, muszę własnego skinka, więc po prostu będę robił, a ja zrobię cięcie i będę robił z cięciem. Macie to już podsumowanie, że ja robię sam tego skina. Kurde. Więc mówię, że to będzie z gwiazdek. Ten odcinek będzie nierobiony, w sensie nie będzie wrzucony o 15, tylko o 15 ileś tam. Dlatego, że po prostu robię ten odcinek o 14:50, więc na pewno nie będzie na 15, tylko będzie pewnie w 15:20, gdzieś koło tego. Bo jeszcze będzie się ładował ten odcinek, czyli razem to będzie pewnie 15:25. Od razu mówię, że te skiny będą zapisywane i nie będą usuwane, więc jak powiecie, że ten KACPIŚ to on usuwa ten skin i nie będzie mieć lajków, to nie. Bo będę zapisywał te skiny i pewnie zostaną na zawsze, a jak będzie jakiś lag, to pewnie je usunę. Po co mi lagi? Ważne granie. A lagi to są ble. Dobra, powiem wam, że mnie wywaliło i zapisałem ten skin i nie dokończyłem tego skina, bo nie chce mi się robić, bo będzie 15 pewnie 80. Nawet takiej godziny nie ma. Będzie 15 pewnie 59, a obiecałem, że będzie o 15, więc aha. Więc logujemy się, wywaliło mnie i usuwałem sobie zdjęcia, bo nie miałem co robić. Tak właśnie wygląda mój skin. No, mówię, że sam robiłem go. Tak on... Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? No kurde, zniknął mi. Ale ja go nie usuwałem, więc to nie moja wina, więc uznajmy to, że zrobiłem tego skina, okej? Uznajmy, że go zrobiłem i tak naprawdę to on tam jest, tylko on tam siedzi i się ukrył. Tak powiemy. Bo to nie jest już. Tak, bardzo lubię. Przecież to jest moja ulubiona czekolada. Nie no, żartuję. Dobra, ja lecimy na ten parkour. Oczywiście zwierzaczki kościołem, jak na tamtym parkurze. No dobra, to był lag. Wszyscy widzieli, że tutaj jest lag. Tutaj był lag. Wszyscy widzieli, że tutaj był lag. Był lag na 100%, na 99% był tam lag. A może coś mi się przewidziało, ale ja mówię, że to jest lag i to jest lag, bo ja tak mówię. Bo ja z własnej woli to zrobiłem, to mówię, że to był lag. A jak to nie był lag, to po odcinku robię dodatkowego skina, dlatego że zginąłem. Jak to nie był lag. O! Dobra. Aha. Aha, to było takie łatwe. Huh. I ten odcinek pewnie będzie trwał wieki. Kurde! Dobra, to nie był lag. Robię kolejnego skina. Nikt nie powiedział, że muszę normalnego skina robić. Mogę takiego ludka. Nawet mogę jeden klocek robić. Kto mi zabroni? Kurde, coś moi rodzice się kłócą. Dobra, zapisuję ten skin. Oczywiście ten skin będzie ludek. Luczek. Lutrzyk. Lutrzyk. Ej, fajne, fajne w ogóle. Fajne. Dobra, idę na ten parkour, który mnie zaprasza ta gościuwa jakaś.
Ten skin jest zapisany. No jest naprawdę bardzo ładny. Dobra, tak, gościuwa mnie zapraszała na parkour jakieś. Tak, bardzo lubię, to jest mój prawie najulubieńszy słodycz na całym świecie. Yeah, boy. Dobra, biją. Znaczy w całej Polsce oczywiście, bo w innych krajach są dobre słodycze też. Ale w chyba Polsce jest no tak średnio bym powiedział. Tak średnio. I tutaj jest lutowo. To jest... Nie, nie będę ryzykował. Po prostu będę sobie tak skakał. Pewnie będę skakał tak godzinę. Aha, okej, muszę robić skina. Kurde. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Zrobię tylko tego skina i dziękuję wam za oglądanie. Widzieliście, 3 razy zginąłem i 3 razy robiłem skina. Oczywiście tamten się nie zapisał, bo taki nubski tam był. Ale ten się zapisał oczywiście. I tamtego już nie będę miał. I trochę smutek. Dobra, robię ten skin. Jutro będzie ten skin pokazany, albo nawet dzisiaj. Więc okej. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Pa, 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 pa.